Witam w mojej kuchni we Lwowie. Pokażę wam, jak prawdziwy mężczyzna robi
Prawdziwy mężczyzna!
hardkorową kanapkę, hardkorową kanapkę. Au!
Prawdziwy!
Au! Najpierw bierzecie chleb i go rzucacie, tak! Rzucacie go! I potem
Przykleiłam się!
troszeczkę masła, prawda? Zaczynamy delikatnie.
Delikatnie.
Przepraszam bardzo, pokażę z tej strony delikatnie. Zaczynamy.
Jak
Ale potem jak zalamy, ile tylko wlezie, tak! Tak są prawdziwi mężczyźni.
We Lwowie!
Następnie musimy dodać do tego odrobinę, mówię odrobinę, proszę, odrobinę szynki, prawda? Odrobinę szyneczki, więc chwytamy jedną szynkę. O, to nam troszeczkę wlazło. Jedną szynkę. Drugą szynkę. Nie ma co się pierdolić. Dajemy też trochę sera. Ser musi być topiony, więc go podpalimy. Oparzy się. Jest ser topiony. I teraz nasz ser. Jest! Hardkorową kanapkę. Dziękuję.